Dobry wieczór, witam wszystkich. No, dzisiaj będzie tak trochę chaotycznie, newsowo, ale mam potrzebę takiej ekspresji. A co? Otóż e, pierwsza rzecz jest taka, że lewica mnie czasami rozśmiesza strasznie i to ta lewica, e, w każdym razie ja bym użył szerszego określenia niż lewica, rewolucja. E, Otóż jest pewien rewolucjonista, który chce państwa świeckiego u mnie pod vlogiem, no i tak sobie dyskutujemy. I ostatnio e, próbował mnie przekonać tym, że no, ewolucja to już jest sprawa absolutnie pewna. Okazało się, że no niestety nie. Link podaję na dole. Wielu naukowców odrzuca po prostu teorię ewolucji. Być może to tylko kropla w morzu świata naukowego, a wszyscy inni na przykład są gorącymi zwolennikami ewolucji. Może tak jest, nie wiem. Ale przypuszczam, że, że raczej nie, no bo to jednak kilkaset osób odrzuca po prostu tę teorię. Ale to jedna rzecz. Po drugie, niedawno jakoś z kolegą Mateuszem Ochmanem, tym co ma vloga i w ogóle tam w tym manipularzu jakoś tam z tym drugim kolegą Tomaszem bodajże, tak, Tomaszem, sobie tam gadają, no to właśnie o tego chodzi. Jakoś zakumplowałem się z nim na Facebooku, no i on ma tak, że to jakoś tam bardzo aktywnie działa, no i napisał raz coś takiego, była jakaś tam dyskusja i napisał tak, że nie przytoczę dokładnie, ale chyba coś takiego, że gdyby nie chodziło o kobietę, to użyłbym słowa debilizm. No i tam oczywiście ta pani potrzebowała, poczuła się dotknięta troszeczkę, no i tak sobie coś tam wyjaśniali później. W każdym razie ja też bym użył słowa debilizm, gdyby nie chodziło o kobiety i to aż trzy. Najbardziej zabawna jest, jest towarzyszka, towarzyszka Stokrotka, ukrywająca się pod pseudonimem, pod pseudonimem Monika M, prawda? Otóż sympatyczna Monika M, która z Aaronem Esz oraz Jerzym U, prawda? <laughs> Jerzym U jeździła kiedyś samochodami, co jest na filmiku na YouTubie jakimś tam, może link znajdę do niego też. Wypowiedziała się ta towarzyszka Stokrotka o, w następujący sposób. Lech Wałęsa zhańbił Nagrodę Nobla słowami o getcie ławkowym dla gejów. Jest mi potwornie przykro. No, ja niestety jestem zmuszony przypomnieć, że Nagroda Nobla to już sprawa jest dawno przegrana. To jak już Dario Fo dostał nagrodę literacką jakiś czas temu, jak Unia Europejska stała się laureatem, a może laureatką tej nagrody, to, to, to w ogóle co tu można hańbić? No co tu można zhańbić jeszcze? No już wszystko zostało zhańbione, ta sprawa już jest przegrana.
No ale to pierwsza kobieta, o której mówiąc użyłbym słowa debilizm, gdyby nie była kobietą. Druga to jest oczywiście sprawa, druga kobieta to jest, nie znam jej osobiście, ale to pani, która ukrywa się pod pseudonimem Pastor Anita. Pastor Anita to jest w ogóle, sytuacja była tego typu. Szedłem sobie po patelni warszawskiej, to jest tam, gdzie koło Pałacu Kultury, koło metra, gdzie się wsiada, tam mnóstwo ludzi zawsze jest. I jakaś kobieta coś mi wcisnęła, prawda? I wcisnęła mi Rapsodię Realności. To jest jakiś taki miesięcznik w formie kalendarza, takiego na, na każdy dzień są jakieś tam modlitwy i przemyślenia różnych błędnowierców. Między innymi jedna z błędnowierczyń to jest pani ukrywająca się pod pseudonimem Pastor Anita. No, ja ciekaw jestem, cóż by mi Pastor Anita powiedziała na y, taki cytat z Biblii Gedeonitów, czyli też takich tych, tych gości, co w Stanach Zjednoczonych wrzucają wszędzie Pismo Święte i dlatego ono jest w szufladach hotelowych i tak dalej. Otóż napisane jest tu w liście do Koryntian tak. Pierwszy list do Koryntian, rozdział czternasty, werset trzydziesty czwarty. Niech niewiasty na zgromadzeniach milczą, bo nie pozwala się im mówić, lecz niech będą poddane, jak i zakon mówi. Zakon, czyli chodzi o Stary Testament, bo to w Księdze Rodzaju, rozdział trzeci, werset szesnasty, też mowa jest o tym. Nie będę już wnikał w te biblijne sprawy, w każdym razie pastor Anita na pewno jakąś interpretację przedstawi, przypuszczam, że bardzo interesującą i ciekawą, no ale protestanci są przecież mistrzami egzegezy biblijnej, więc właściwie nie ma się o, czym, o co martwić, można sobie wymyślić, co się komu chce. No a trzecia, moja ulubiona pani, o której chciałbym powiedzieć, jest już mniej zasługująca na słowo debilizm, bo jest to istota przebiegła. Jest to istota przebiegła, która jest członkinią, na pewno nie członkiem, tylko członkinią właśnie znakomitej organizacji antypolskiej, która cały czas posługuje się takim mydlącym oczy kryptonimem Platforma Obywatelska, prawda? Ta pani Nazywana czasem przez warszawiaków Gronkowcem, kiedy indziej Bufetową, a kiedy jeszcze indziej. <laughs> Ja bardzo przepraszam, że ja używam tych wszystkich sarkastycznych słów. Ja się na pewno poprawię. Właśnie przeczytałem w ramach, tak, w ramach dygresji, powiem, że w ramach lektury wielkopostnej czytam książkę o, o takiego karmelity o, o grzechach różnych i tam jest napisane, że sarkazm jest jak, jakąś formą gniewu, prawda? No, no niestety jeszcze się na tyle nie wydoskonaliłem i muszę dać upust swojej frustracji polityczna, politycznej. Więc e, Gronkowiec, Bufetowa i jeszcze jakoś tam na nią mówią, e, postanowiła e, spłacić długi za wszystkie te stadiony i jakieś inne, e, może to nieudaną drugą linię metra, a może chce znowu ileś tam dziesiątek tysięcy czy setek tysięcy złotych, czy, czy, czy milionów, czy już nie wiem czego zapłacić nagród dla strażników miejskich, którzy utrudniają obywatelom życie, czy coś tam takiego. W każdym razie postanowiła trzecią już podwyżkę Gronkowiec wprowadzić na bilety Z T M, czyli bilety komunikacji miejskiej w Warszawie. No i znowu byłem na patelni i rozmawiałem z pewnym facetem, który zbierał podpisy. No okazało się, że już jest osiem tysięcy podpisów przeciwko tej akcji, no a ma być piętnaście, więc jeszcze trzeba drugie tyle właściwie, jeszcze siedem, prawie drugie tyle. No i wtedy jakiś tam protest będzie można złożyć to do jakiegoś tam marszałka, marszałka województwa, czy tam Warszawy, czy, czy Rady Miasta, czy czegoś tam, jakiegoś magistratu w każdym razie i coś tam z tego ma wyniknąć. Pewnie nic nie wyniknie, tylko to zmielą. No na razie nasze społeczeństwo łącznie z Hanną Gronkowiec, Gronkowiec-Waltz, smacznie śpi sobie z głową w nocniku demokracji, zatruwane przez tą parszywą, demokratyczną gnojowicę. No niestety, no taka, taka jest właśnie, takie są realia, więc ja nawet się już nie łudzę, że to coś nam da, ten, ten, te, te podpisy, no ale podpisałem się, no bo czemu miałbym się nie podpisać? Trzeba się łączyć z narodem, gdzie się da, no bo nie ma innego wyjścia. Więc tyle takich humorystycznych, to taki śmiech przez łzy trochę, to, to, to nie ukrywam. No ale cóż nam pozostało? Tylko różaniec i yy, odrobina dobrego humoru. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego yy, i polecam swojego vloga. Yy, no i tyle. Jak ktoś ma ochotę z, yy, komentować, to oczywiście zapraszam. Na razie. Cześć.